Cześć, cześć, witam Was kochani bardzo serdecznie w takiej serii Znaki Zodiaku, którą bardzo lubicie, taki krótki przegląd znaków Zodiaku, tym razem pod kątem ratowania problematycznych związków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Może tak sobie to określmy czasowo. Ratowanie problematycznych związków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Czy to się uda, czy to, to się raczej nie uda? Jakie tutaj są perspektywy? Oczywiście jest to skierowane do osób, które mają właśnie takie związki kryzysowe, coś się niedobrego dzieje, no i zastanawiacie się, czy jeszcze da się po prostu sytuację uratować. Więc za chwileczkę sobie to sprawdzimy. Zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, także do odwiedzania zakładki społeczność. Tam znajdziecie informacje o najświeższych promocjach na kanale. Obecnie czytania roczne, takie indywidualne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi we wszystkich sferach życia bez limitu Waszych pytań w cenie promocyjnej trzydzieści trzy złote i tak będzie, podejrzewam, do końca grudnia, aczkolwiek też e, musicie brać pod uwagę tutaj, że będzie przerwa świąteczno-noworoczna, więc tak naprawdę to już jest taki, można powiedzieć, ostatni dzwonek na zamawianie tych czytań w cenie promocyjnej. Dodatkowo dziewiętnastego lutego mamy sesję, mamy rytuał na pełnię księżyca, także w zakładce społeczność odnajdziecie informacje. Bardzo silna pełnia, ponieważ ostatnia w tym roku, także oprócz tych intencji, które są wyrażone w poście, można dodawać także swoje indywidualne intencje do tego rytuału. Zapraszam serdecznie osoby chcące skorzystać, a także macie jeszcze możliwość zamawiania tak zwanych zestawów świątecznych. Tutaj też nie będę jakoś bardzo wchodziła w szczegóły, ponieważ wszystko zostało opisane w zakładce społeczność, więc tam Was po prostu odsyłam. Natomiast kontakt do mnie znajduje się w opisie pod filmem. Dobra, zaczynamy od wodnika, kończymy na koziorożcu. Ratowanie problematycznych związków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Wodnik. Królowa Kielichów. Myślę, że uratujecie ten związek. Jesteście w stanie to zrobić dzięki takiemu wglądowi w siebie, dzięki empatii, dzięki otwartości serca. Królowa Kielichów to jest osoba litościwa, która przebacza, która daje drugą szansę. Oczywiście, że są sytuacje, kiedy tej kolejnej szansy już nie powinniśmy dawać, kiedy ktoś po prostu nieustannie gra nam na nosie, kiedy ktoś powtarza stare błędy raz, drugi, trzeci i tak jakby nie ma woli poprawy też ze strony tej osoby, bo ona wie, że my zawsze przebaczymy, no to wtedy wiadomo, że pora by była to ukrócić. Nie bądźcie w Królowej Kielichów troszeczkę osobami naiwnymi. Tutaj to niezależnie, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, bo ja mówię o takich cechach po prostu Królowej Kielichów, które może mieć każdy człowiek. Na pewno duża empatia, yy, litościwość, takie, taka umiejętność postawienia się w sytuacji drugiej osoby. Jest to osoba po prostu dobra, która chce dać drugą szansę, która kocha, która po prostu jest w stanie poświęcić się w jakiś sposób, ale pamiętajcie, że to też nie o to chodzi. Tutaj relacja jest do uratowania, natomiast w niektórych przypadkach na pewno trzeba się zastanowić, ile razy można taką szansę dawać. Teraz przechodzimy do rybek. Czy tu jest u Was szansa uratowania problematycznego związku? Tak. Powiem nawet w ten sposób, że ta sytuacja, która jest, to jest jakaś taka dla Was próba sił. Próba, czy Wy sobie poradzicie, bo mogą się pojawiać przeszkody. Tu nawet może nie chodzić stricte o Waszą relację, bo relacja może być zasadniczo dosyć taka dobra, jakaś układna, natomiast y, jakieś y, okoliczności zewnętrzne, jakieś problemy, które napływają, mogą tutaj po prostu kłaść się cieniem na Waszej relacji. I karta siły pokazuje, że macie szansę przetrwać, macie szansę to uratować, jeżeli wykażecie, wyka-, wykażecie się właśnie taką siłą, determinacją, yy, niezłomnością, wolą walki. Yy, tutaj nie można łatwo się po prostu poddać, no bo widać od razu, że łatwo nie będzie. Tu jest potrzebny hart ducha, taka właśnie wewnętrzna siła, wewnętrzna moc, ale jest to do uratowania. To jest właśnie taki rodzaj próby też jakby dla waszej miłości, dla waszej siły. Baran zodiakalny, jak to u Was będzie? Król monet. Król monet, standardowo mąż, partner, ktoś taki na stałe, kto jest przy nas. Myślę, że też macie szansę na uratowanie waszego związku, zwłaszcza jeżeli jest to małżeństwo, bo jest tutaj coś, co was łączy. Tutaj powiedziałabym, że nawet bardzo wiele was łączy. Jest tu zbudowane jakieś takie stabilne podłoże, może macie jakieś chwilowe, przejściowe problemy, ale to nie jest coś takiego, co by powiedzmy miało zniszczyć wszystko, co zostało do tej pory zbudowane. Także ja myślę, że akurat jeśli o Was chodzi, to też macie szansę tutaj jak najbardziej się obronić, obronić to, co jest trwałe w Waszym związku. Wręcz powinniście się skupiać właśnie na tym, co Was łączy, na tym, co wspólnie udało Wam się zbudować, a nie na tym, co Was dzieli. I też, jeżeli Wam zależy, no to możecie swój związek, swoje małżeństwo uratować. Byk zodiakalny. <laughs> Tu jest z kolei król kielichów. Król kielichów tym się różni od królowej kielichów, że on ym, w sposób taki bardzo mądry potrafi kochać. To znaczy, że czasem nawet jeżeli widzi, że to jest konieczne, potrafi odejść z miłości. Nie jest to takie bycie z kimś na pewno na siłę. Ta osoba jest bardzo wyważona, ta osoba jest dojrzała emocjonalnie, na pewno nie stosuje jakichś takich emocjonalnych szantaży, albo też nie da się poddać takim emocjonalnym szantażom, pomimo tego, że kocha, to nie będzie tutaj też siebie poświęcać w imię jakiegoś związku, gdzie na przykład jest kontrola, jest toksyczność i tak dalej. Natomiast król kielichów jest bardzo dobrą kartą w uczuciach, więc myślę, że też zodiakalne byki mają szansę na uratowanie swojego związku.
jeżeli Wam zależy na tym, dlatego że no tutaj jest jakaś dojrzałość. Właśnie być może macie taką próbę, żeby wykazać się dojrzałością, że to, co się teraz dzieje właśnie w Waszej relacji, pokazuje, ma pokazać, czy Wy jesteście już odpowiednio dojrzali, żeby właśnie wziąć odpowiedzialność za związek, za drugą osobę, czy to już jest ten etap w Waszym życiu. Ale myślę, że tak, że już jesteście w stanie tutaj podjąć się tego. Teraz zodiakalne bliźnięta. Tu jest rycerz mieczy. Pokazuje się jakaś nerwowość, jakieś kłótnie, tak jakby też niechęć troszeczkę do porozumienia. Bo często rycerz mieczy to jest taka osoba, która ma swoje zdanie i z niego nie zejdzie. Osoba taka nieprzejednana, osoba taka, która też może nie dotrzymywać słowa, może czasami rzucać słowa na wiatr, czyli coś tam powie, potem nie bierze odpowiedzialności za swoje słowa, albo pojawia się i znika. Nie bardzo jest to ktoś odpowiedzialny, kto chciałby tutaj merytorycznie porozmawiać, czy coś budować takiego y, poważnego. Raczej jest to taka osoba, która też może robić pewne uniki. Czyli jeżeli są poważne tematy, to albo ta osoba po prostu używa argumentu na zasadzie nie, bo nie i nie chce nawet tego rozwijać, nie chce tutaj wdawać się w polemikę, próbuje zakrzyczeć właśnie z braku argumentów, albo jest to osoba, która pewne takie niewygodne tematy omija, czyli ucieka. Ucieka gdzieś, jeżeli tylko pojawia się jakiś taki poważniejszy temat. Więc tutaj będzie trudno. Powiem Wam szczerze, że będzie trudno uratować te relacje, bo tutaj tak jakby tylko jedno chciało, a drugie jest tym rycerzem mieczy, więc może tutaj po prostu uciekać drugie od odpowiedzialności i ciężko Wam będzie to naprawić. Teraz zodiakalne raki. No karta słoneczka, więc tu chyba odpowiedź jest jasna dla każdego, jak najbardziej bądźcie dobrej myśli, bądźcie nastawieni optymistycznie, starajcie się dogadać, tak żeby po prostu była też jasność w Waszej relacji, żebyście się wzajemnie nie oszukiwali. Tu muszą być wyłożone też karty na stół, jeśli komuś się coś nie podoba, to powinien o tym po prostu jasno powiedzieć. Podstawą każdego związku jest szczerość, jest jasne wyrażanie swoich racji, swoich poglądów, a tu myślę, że jest naprawdę spora szansa na to, żebyście się dogadali. Ta karta pokazuje, że jest dla Was jeszcze pisana dobra wspólna przyszłość, więc jak najbardziej macie szansę swój związek obronić. Zodiakalny lew. Jak to u Was będzie w związku problematycznym? No to jest karta wisielca i ta karta może być czytana w różny sposób. Po pierwsze, może tak być, że ktoś będzie tutaj odkładał pewne sprawy na później, gdyż nie będzie wiedział, jak po prostu z tą sytuacją ruszyć. To nawet jest taka sytuacja, gdzie może nam się coś nie układać, związek nam się nie układa, nie podoba nam się, nie czujemy się w tym związku dobrze, ale nie podejmujemy też decyzji o rozstaniu. Tak naprawdę nie podejmujemy żadnej decyzji. Pozwalamy tym sprawom tak zawisnąć, odkładamy je po prostu na bliżej nieokreśloną przyszłość. No i tak można się bawić bardzo długo niestety w tej, w tym, w tym, w tej karcie wisielca, bo tutaj jakby jest inercja i z jednej i z drugiej strony, jeżeli nikt nic nie zrobi, nie podejmie żadnych działań ani w kwestii rozstania, ani też w kwestii takiej, żeby się dogadać, no to właściwie to widać tutaj taką relację, gdzie ludzie mogą żyć obok siebie i tak naprawdę nie ze sobą, tylko właśnie obok siebie, że nie potrafią się ze sobą w jakiś tutaj sposób zgrać. Druga możliwość to jest taka, że musicie jakoś odwrócić perspektywę patrzenia na te relacje. Czyli ci, którzy na przykład nie dopuszczali żadnego rozstania, no być może będą musieli przyjąć to do wiadomości, że na przykład jest zbyt duża różnica i trzeba się rozstać, pomimo tego, że próbowaliście to naprawić, bądź też jest tutaj też takie małe światełko w tunelu dla tych, którzy zasadniczo dobrze się dogadują, ale są w jakimś impasie, w jakichś problemach, że jeżeli spojrzycie właśnie na te problemy oczami drugiej strony, to jesteście w stanie się wczuć w ten klimacik, zrozumieć tę osobę, waszego partnera bądź partnerkę i być może dogadać się. Także jest tutaj jakaś też szansa na to, żeby sobie to poukładać. Zodiakalna panna. <laughs> Arcykapłan. Tu jest pokazane, że prawdopodobnie jesteście związani węzłem małżeńskim, chociaż niekoniecznie tak być musi. Arcykapłan pokazuje też przebaczenie, więc tutaj pierwsza podstawowa sprawa. Jeżeli ktoś czymś zawinił, czy wy zawiniliście wobec partnera, partnerki, czy oni zawinili względem was, to jest tutaj pokazane, że ktoś komuś może wybaczyć, że jest taki potencjał do tego, żeby wybaczyć. Pamiętajcie, że jeżeli dajemy komuś drugą szansę, wybaczamy, mówimy tej osobie jasno, deklarujemy, że po prostu wybaczyliśmy i że chcecie budować coś, yy, chcemy budować coś dalej, no to nie powinniśmy później już do tych kwestii wracać. Nie powinniśmy na przykład za jakiś czas, powiedzmy podczas kłótni, wywlekać takich tematów, czy wypominać komuś ciągle jakiś błąd, który popełnił, no bo skoro wybaczyliśmy, rozliczyliśmy, no to tak powinno pozostać. Więc tu jest częsty taki błąd, ponieważ dużo ludzi mówi właśnie, że wybacza, po czym jednak no, nie potrafi się powstrzymać później od jakichś kąśliwych uwag, nie potrafi po prostu o tym zapomnieć. Więc tu jest też taka różnica, ponieważ jeżeli wybaczasz, ale nie potrafisz zapomnieć, dalej cię to gryzie, dalej cię to trawi, no to może warto się nad tym zastanowić, czy rzeczywiście ym, warto budować coś tutaj jeszcze wspólnie, czy może nie lepiej dać sobie spokój. Natomiast ja myślę, że tutaj też są ludzie, których spaja coś bardzo ważnego. Jeśli to nie jest węzeł małżeński, to to jest bardzo silna więź duchowa i wy jakby zawsze będziecie wracać do tej osoby albo ta osoba do was, więc tu warto sobie dać szansę. Myślę, że połączenie między wami jest tak silne, że macie szansę właśnie to obronić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I waga. Oj, u was jest diabeł. Wiecie co? No to jest jakaś toksyczna relacja prawdopodobnie. Być może ta osoba dla was, być może wy dla niej, a może wzajemnie dla siebie jesteście toksyczni. Możecie być z osobą, która stosuje przemoc, agresję, czy to fizyczną, czy to słowną. Możecie być z osobą, która po prostu nie jest sobą, dlatego że nadużywa, czy to alkoholu, czy to jakichś innych używek.
W karcie diabła te nałogi bardzo silnie się też uwypuklają. No jest tu jakaś taka negatywna energia. Ja bym powiedziała tak, no przed diabłem najlepiej po prostu uciekać, dlatego że niczego dobrego ze strony tego diabła nie możemy się raczej spodziewać. Ja bym powiedziała, że tutaj u Was, jeżeli chodzi właśnie o Was, drogie wagi, to raczej nawet gdybyście chcieli ratować ten związek, to nie jest wskazane. Z tego względu, że tam jest właśnie ta toksyczność. Jeżeli w tym zostaniecie, no to możecie tutaj albo kogoś krzywdzić, albo wy możecie być ciągle ofiarą. A myślę, że no nie o to Wam chodzi, tylko chcielibyście raczej osiągnąć jakieś szczęście w związku. Zodiakalny skorpion. Król buław. Wiecie co, tutaj bym powiedziała tak, z jednej strony yy, możecie, jeżeli jesteście kobietami, możecie być z mężczyzną, który po prostu lubi kobiety, lubi troszeczkę sobie poskakać z kwiatka na kwiatek. To jest jednak król buław, mężczyzna bardzo taki napalony, taki po prostu energetyczny, szybko się nudzi jednym, być może potrzebuje dodatkowych wrażeń. Więc jeżeli macie taką sytuację w związku, że jesteście zdradzane, że gdzieś tam wasz partner skacze z kwiatka na kwiatek, to bym powiedziała, że tu należy sobie odpuścić, bo no, ten, ten król buław nie zmieni swojej natury, on taką ma naturę i tak po prostu będzie dalej robił. Natomiast jeżeli nie macie takiej sytuacji, zresztą możecie być też mężczyznami, to nie ma znaczenia, czy jesteście w tym momencie mężczyzną czy kobietą, to tutaj jest powiedziane, że jeżeli podejmiecie konkretne działania, pokażecie, że Wam zależy, zrobicie coś w tym kierunku, to jesteście w stanie Wasz związek uratować. Tu po prostu musi być działanie z Waszej strony. Najgorsza w tym momencie byłaby dla Was taka postawa bierności, gdzie Wy nic nie robicie. Wy musicie właśnie pokazać, że Wam zależy, że walczycie o ten związek. Wtedy faktycznie ma szansę się uratować. Zodiakalny strzelec. No tu jest piątka kielichów, rozbite czyjeś marzenia, rozbite te kielichy, tak? Możemy tylko sobie popatrzeć z góry, jak one po prostu odpływają, niesione przez fale. Ja myślę, że tutaj u Was przede wszystkim te uczucia, które Was łączyły, to już jest jakaś taka przebrzmiała historia, przynajmniej z jednej strony. No, jeżeli nie ma uczuć, jeżeli coś się wypaliło, to trudno tutaj ludziom być ze sobą. Jedna strona, owszem, może walczyć, może zabiegać, może starać się, natomiast to nic nie da, ponieważ do tanga trzeba dwojga. Tutaj w piątce kielichów jest jakieś ogromne rozczarowanie. Może ktoś nie tak sobie ten związek wyobrażał, może ktoś się poczuł jakoś bardzo rozczarowany partnerem, który po prostu zachował się jakoś niewłaściwie, partnerem, partnerką, wszystko jedno, bo to może zadziać się z każdej ze stron tak naprawdę. Może ktoś po prostu jest rozczarowany życiem związkowym, chciałby być singlem. Różne są sytuacje życiowe. Niemniej jednak tutaj u strzelców, które mają problematyczne związki, ja myślę, że większość z tych związków w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jednak się zakończy. Teraz przechodzimy do ostatniego znaku, czyli do koziorożca.
Wy macie kartę głupca i tu jest tak, niektórzy z Was mogą próbować za wszelką cenę utrzymać związek, który się kruszy, ze względu na to, że są dzieci. Nie mnie oceniać tutaj czyjejś motywacji, bo oczywiście jeżeli ktoś chce w ten sposób rozumować i ze względu na dzieci zostać w związku, to jak najbardziej jest to jego wybór. Osobiście stoję na takim stanowisku, że jeżeli to jest jedyny powód ratowania związku, to lepiej się rozstać właśnie dla dobra dzieci, z tego względu, że no, dzieci dużo widzą, obserwują, nawet jeżeli są to małe dzieci, jeżeli rodzice się ze sobą nie dogadują, na pewno w jakiś tam sposób będzie się to na dzieciaki przekładało. Więc wydaje mi się, że lepiej tutaj mimo wszystko się rozstać w pozytywnych kontaktach, żeby dzieci miały i ojca, i matkę, żeby były zadowolone, szczęśliwe. Wtedy ich dobro będzie rzeczywiście szanowane, ale oczywiście każdy robi jak uważa. Natomiast dla drugiej części koziorożców pokazuje się tutaj po prostu coś nowego, jakby nowy związek, jakby jest Wam powiedziane, że to, co jest, powin-, powinieneś czy powinnaś zakończyć, ponieważ czeka Cię coś nowego i to nowe będzie dla Ciebie prawdopodobnie czymś lepszym. Czeka Cię już jakiś nowy rozdział, nowa przygoda, nowa miłość, więc im szybciej zakończysz to, co stare, tym szybciej spotkasz właśnie tę nową osobę. Więc tutaj myślę, że też będą zmierzały te związki jednak ku końcowi, jeżeli chodzi o koziorożce. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że takie czytanie okazało się dla Was pomocne. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.